Dzień dobry, witajcie po słonecznej stronie. Mówi do Was Ajka. Dzisiaj chciałam z Wami porozmawiać o tym, czy minimalizm może być antidotum na Black Weeks i przedświąteczną gorączkę. Bo wprawdzie materiał ten nagrywam już po Czarnym Piątku, na samym początku grudnia, ale dobrze przecież wiemy, że w ostatnich latach również i u nas szał wyprzedaży zaczyna się już gdzieś pewnie w połowie listopada. Potem nieprzerwanie trwa właściwie do końca roku, a jeszcze kumuluje się to w połączeniu z przygotowaniami do świąt, z tym bombardowaniem nas promocjami, zachętami do kupowania dekoracji, przygotowań właśnie wszelakiego rodzaju, nabywania prezentów i ogółem no po prostu takiego jednego wielkiego zakupowego i konsumpcyjnego szaleństwa. Jak sobie z tym poradzić? Czy można końcówkę roku i czas wyprzedaży i przygotowań do świąt przetrwać ze spokojem ducha i w dobrym humorze? Oczywiście, że tak. Porozmawiajmy o tym dzisiaj. Muszę przyznać, że wprawdzie nigdy nie poddawałam się akurat samym tym wyprzedażom końca listopada związanym z Czarnym Piątkiem, ale byłam jeszcze w dawnych czasach bardzo podatna na tak zwaną świąteczną gorączkę, na ten wir zajęć, zakupów, przygotowań, konsumpcji. Końcówka roku to był czas zarówno zwariowany w pracy, kiedy jeszcze pracowałam w biurze, jak i zwariowany w tej sferze poza pracą, bo wydawało się, że wszystko na koniec roku trzeba podomykać i jak najwięcej załatwić i jak najwięcej skorzystać z tego, co oferuje w tym czasie handel. A przecież na każdym kroku, w każdym sklepie i na każdej stronie internetowej jesteśmy zachęcani w tym momencie, w szczególności w tym okresie, do korzystania z tych niezwykłych, w cudzysłowie, <laughs> fantastycznych i unikalnych, niepowtarzalnych promocji i bardzo łatwo w tym wszystkim się zagubić. Zastanówmy się, dlaczego takie akcje jak Black Weeks, jak sezon wyprzedaży działają na konsumentów jak magnes i tak łatwo skłaniają nas do nieprzemyślanych zakupów. Oczywiście stoją za tym mechanizmy psychologiczne, nad którymi pracują rzesze specjalistów, czy nad wykorzystaniem których pracują rzesze specjalistów. Do tego jeszcze mamy obecnie Narzędzia cyfrowe, wykorzystanie algorytmów, możliwość personalizacji ofert. Jednym z tych mocnych elementów, któremu łatwo ulec w sezonie wyprzedaży, to stworzenie sztucznego ograniczenia czasu, podkreślanie, że promocja, ta niepowtarzalna, fantastyczna okazja cenowa trwa tylko przez chwilę, tylko jeszcze przez godzinę, ileś tam minut, tylko do jutra. Często na stronach internetowych mamy te liczniki, które pokazują, liczniki czasu, które pokazują, ile jeszcze dokładnie godzin, <laughs> dni, godzin i minut zostało do końca promocji. To wytwarza w nas to poczucie presji. Nie chcemy, my konsumenci, nie chcemy stracić okazji i łatwo ulegamy temu złudzeniu, bo to przecież tylko złudzenie. Wiadomo, że ta cena w danym momencie jest obniżona, ale to nie znaczy, że już nigdy w przyszłości nie będzie równie korzystna albo nawet może i korzystniejsza. Po prostu mamy ulec tej zachęcie właśnie w tym momencie. Mamy też tworzenie właśnie tej sztucznego wrażenia, przekonania o oszczędzaniu, że kupując w okresie wyprzedaży na pewno zaoszczędzimy pieniądze. Tymczasem wiecie, pieniądze oszczędzamy tylko wtedy, kiedy ich nie wydajemy. To znaczy, jeżeli kupujesz coś, czego potrzebujesz w korzystnej cenie, w obniżonej cenie, to oczywiście świetnie, to faktycznie wydałeś mniej niż mógłbyś wydać. Ale jeśli kupujesz rzecz, która Ci wcale nie jest potrzebna w obniżonej cenie tylko dlatego, że to promocja, to pieniądze niestety tracisz, niczego nie oszczędzasz, bo kupujesz niepotrzebnie. Do tego wszystkiego dochodzą oczywiście takie sprawy jak to, że często nabywamy jakieś rzeczy, bo chcemy podkreślać swój status, porównujemy się z innymi, chcemy dbać o siebie tak samo jak inni, być dobrze ubrani tak jak inni, mieć takie rzeczy, jakie mają ludzie w naszym otoczeniu, co jest oczywiście naturalnym procesem, ale ta chęć, to porównywanie się, chęć bycia takim jak wszyscy albo jak większość, też może nas skłaniać do niekontrolowanych zakupów. A w obecnych czasach dodatkowo, oprócz tego, że jesteśmy narażeni na te różne pułapki marketingowe w sklepach stacjonarnych, z których już sporo z nas, myślę, aż tak często nie odwiedza jak w dawnych czasach, ale jeszcze większe pułapki czekają na nas w sklepach internetowych, na stronach internetowych, w mediach społecznościowych. Ten okres około wyprzedażowy jest bardzo gorący również w tej sferze. I tu mamy przeciwko sobie jeszcze Algorytmy, narzędzia cyfrowe, które znają nasze zachowania, narzędzia cyfrowe, które znają nasze zachowania w sieci pewnie lepiej niż my <laughs> sami i niestety również wykorzystują je przeciwko nam, podtykając nam coraz to bardziej mogące nas skusić oferty stosownie do profilu konsumenta, jaki już został na podstawie naszych wcześniejszych wyborów, odwiedzanych stron, zakupów itd. stworzony. I wydawać by się mogło, że w całej tej machinie marketingu i powiedzmy klasycznego, i tego cyfrowego my, małe robaczki, konsumenci, klienci, mamy niewielkie szanse na to, by wyjść z tej sytuacji obronną ręką, nie stracić pieniędzy, nie stracić zdrowia psychicznego i nie pogrążać się w stresie i frustracji. I tu z pomocą przychodzi nam właśnie minimalizm, stosowany jak zawsze jako filtr, a nie jako jakiś system nakazów i zakazów. Minimalizm, jak wiecie, wcale nie musi oznaczać ascezy ani braku kupowania, a oznacza podejmowanie świadomych decyzji, świadomych wyborów. W okresie przedświątecznym czy okresie wyprzedażowym możemy chcieć i potrzebować dokonywać zakupów, ale ważne, by te decyzje, te wybory były podejmowane przez nas samych ze spokojem, ze świadomością, a nie pod wpływem sztucznie kreowanych zachcianek, tych podsycanych przez chociażby algorytmy, media społecznościowe, otaczające nas wszędzie zachęty, te wszystkie podsycane sztucznie pragnienia i zachcianki chcemy odseparować od naszych prawdziwych potrzeb i nie dawać się unosić tej fali wyprzedaży i przedświątecznego szaleństwa, a podejmować każdą decyzję ze spokojem i świadomie. Stosując minimalizm, dążymy do tego, by mieć jak największy porządek zarówno w głowie, jak i w emocjach. I jeżeli mamy porządek w tych sferach, albo dążymy do niego, to też nasze decyzje będą podejmowane w sposób uporządkowany. Jakie konkretne narzędzia praktyczne proponuje nam minimalizm do zastosowania w tym okresie promocji i przedświątecznych przygotowań? No, mamy tych strategii całkiem sporo, zaczynając od listy potrzeb. Wiecie, listy zakupów planowanych, takich, które uważamy za z jakichkolwiek powodów potrzebne czy wskazane. I ta lista pozwala nam za każdym razem, kiedy Chcemy podjąć jakąś decyzję zakupową, ocenić, przypomnieć sobie o tym, co jest naszą prawdziwą potrzebą w naszym momencie, a co tylko chwilową zachcianką wykreowaną przez okoliczności zewnętrzne. Drugie narzędzie to reguła odroczonej decyzji. Można sobie dać 24 godziny, 72, no nieważne, może być to co najmniej kilka godzin, jeden dzień, cała doba, na to, by przemyśleć decyzję i jeśli po tym wyznaczonym czasie nadal będziemy uważać, że zakup jest potrzebny, wskazany i korzystny, to możemy go dokonać, a może się okazać, że po tym czasie już zdążymy zapomnieć albo rozmyślić się i dojść do wniosku, że jednak to nie było, ten pomysł nie był najlepszy. Bardzo przydaje się też zadawanie sobie pytania, czy tę przecenioną rzecz, prezentowaną jako przecenioną i sprzedawaną w korzystnej cenie, czy kupiłabym ją, gdyby była sprzedawana w pełnej cenie. Bo jeśli kupujemy coś, z czego, co by się nam dostatecznie nie podobało, czy nie uważalibyśmy, że jakość jest odpowiednia w pełnej, regularnej cenie, a chcemy kupić tylko dlatego, że jest obniżka, no to może to nie jest najlepszy również pomysł. Zawsze warto sobie zadawać też pytanie, czy ten zakup przybliża mnie do realizacji tych celów, które sobie wyznaczyłam ja czy moja rodzina, które chcę osiągnąć, czy też może mnie od nich oddala. Bardzo przydaje się też wyznaczenie sobie konkretnego jakiegoś limitu czy budżetu, bo załóżmy nawet, że chcesz w okresie w tym właśnie promocyjnym czy przedświątecznym troszeczkę zaszaleć, ale w granicach rozsądku, więc możesz sobie po prostu wyznaczyć budżet, kwotę, którą możesz przeznaczyć na zakupy określonego rodzaju. No nie wiem, powiedzmy, że chcesz skorzystać z obniżonych cen, nie wiem, kosmetyków czy bielizny. Okej, ale powiedz najpierw, zanim zaczniesz zakupy, powiedz sobie, ile spokojnie i z czystym sumieniem możesz na te zakupy wydać. To wyznaczenie sobie limitu po prostu jest też jeszcze kolejnym czynnikiem otrzeźwiającym, który może uratować przed niepotrzebnymi zakupami. Pamiętamy też o ocenie jakości, przede wszystkim jakości danego przedmiotu, danej rzeczy.
To jakość oceniana na spokojnie ma być głównym kryterium, nie tylko cena, bo cena wiąże się z emocjami, z podekscytowaniem, z tym poczuciem niesamowitej okazji. Łatwo jest kupić coś, co właśnie jest niekoniecznie najlepszej jakości, jak wspominałam przed chwilą, co być może nie spełnia, nie odpowiada naszym kryteriom, naszym wymaganiom, które zastosowalibyśmy, gdybyśmy musieli zapłacić pełną cenę. I też pomaga w tym czasie takie świadome odcięcie się od bodźców, od powiadomień, od wszelkich newsletterów, odsubskrybowanie tego, jeżeli w ogóle subskrybujecie tego rodzaju wiadomości, materiały, po to po prostu, by sobie zadanie ułatwić, by nie być niepotrzebnie narażonym na pokusy, nie być bombardowanym ciągłymi zachętami do zakupu, bo wtedy też oszczędzamy swój aparat decyzyjny i łatwiej nam, nie musimy tak ze sobą po prostu walczyć, jeżeli jest się osobą bardzo podatną na pokusy i łatwo im ulegającą. I wiecie, chciałabym to podkreślić, że nie jestem jakimś szczególnym <laughs> wrogiem, w ogóle nie jestem wrogiem korzystania z wyprzedaży i promocji, czy kupowania w obniżonych cenach. Rozumiem, że tak funkcjonuje rynek, że tworzy się tę iluzję obniżonej ceny, chociaż wiemy, że często w przypadku produktów, zwłaszcza przemysłowych, ceny są najpierw sztucznie windowane do góry po to, żeby w razie czego, żeby można było z nich schodzić, żeby można było je obniżać, żeby można było nimi po prostu działać na konsumenta właśnie za pomocą tych wspomnianych mechanizmów psychologicznych i marketingowych. Myślę po prostu, że my, konsumenci i klienci, musimy mieć po pierwsze świadomość tego, że się nami manipuluje, po drugie świadomie się temu opierać, a po trzecie umieć z tego korzystać, znaczy umieć skorzystać, czy odnajdywać się w tym skomplikowanym systemie właśnie poprzez budowanie własnej świadomości. Nie ma nic złego w tym, że chcesz kupować rzeczy w korzystniejszej cenie, bo każdy z nas chce oszczędzać i prawie każdy z nas chce oszczędzać i rozsądnie wydawać swoje pieniądze. Sama kupiłam właśnie w tej chwili, dosłownie parę dni temu, buty zimowe, korzystając z obniżonej ceny na stronie internetowej. Zapewne dlatego, że jest to model pewnie z poprzedniego sezonu, na pewno nie z tego.
I jestem zadowolona z tego, że kupiłam je w lepszej cenie niż były sprzedawane jeszcze jakiś czas temu. Moja siostra, korzystając też z wyprzedaży, uzupełniła sobie garderobę bieliźnianą i też się bardzo cieszymy, że mogła kupić kilka kompletów bielizny zamiast pewnie tych dwóch, które planowała wstępnie, właśnie korzystając z tego, że pod koniec roku ten sklep, w którym robimy zakupy, też wprowadził szereg promocji, które się jeszcze w dodatku łączyły. Oczywiście wiemy, że to jest też trochę zabawa i gra i manipulowanie klientem, ale koniec końców chodzi o to, żebyśmy konsumenci nie zwariowali, nie kupowali ponad miarę, a z kolei przecież sprzedawcy, producenci, firmy też muszą z czegoś żyć, więc rozumiemy, dlaczego nami manipulują albo dlaczego nas próbują zachęcać do kupowania więcej niż potrzebujemy. Przejdźmy do samych zakupów takich typowo przedświątecznych i przygotowań przedświątecznych. Czy można jakoś inaczej przetrwać ten okres? Czy trzeba dużo kupować prezentów, dużo przygotowywać wszystkiego i tracić siłę i energię w taki sposób, że do świąt docieramy kompletnie wyczerpani i po zjedzeniu <laughs> barszczyku z uszkami już nie mamy siły kompletnie na nic oprócz leżenia na kanapie i jedzenia ciasta? Moim zdaniem można. Ja, moja rodzina w ostatnich latach bardzo mocno zreformowaliśmy nasze podejście do świąt. To było to stopniowe oczywiście, ale z każdym rokiem podchodziliśmy do nich w sposób coraz bardziej zminimalizowany i spokojny. Ja w czasach jeszcze właśnie zanim zainteresowałam się minimalizmem i po prostu tak samo jak wszyscy poddawałam się przedświątecznej zakupowej gorączce, łapałam się na tym, że staram się prezentami i tym ożywionym przygotowywaniem się do świąt staram się rekompensować swoim bliskim to, że nie miałam dla nich czasu na co dzień, że moje życie wypełniała tylko, tylko praca i konsumpcja najczęściej. I wydawało mi się, że prezentami można też coś załatwić, że można w jakiś sposób to właśnie równoważyć czy rekompensować. Doskonale już wiem, że się tak nie da. I w naszej rodzinie, wśród moich bliskich już właśnie od długiego czasu panuje takie podejście, że przede wszystkim i na co dzień, i od święta staramy się sobie dawać czas i uwagę. To nie znaczy, że mamy ten czas i uwagę dla każdego.
Kto od nas tego oczekuje? Jesteśmy wszyscy, mówię o swoich bliskich, selektywni w tym, komu poświęcamy swój czas, swoją uwagę i swoje myśli i emocje. Ale na pewno nie próbujemy w żaden sposób właśnie zastępować prawdziwych relacji, czy to pieniędzmi, czy prezentami, pudełkami. Dla mnie święta po latach odzyskały znowu urok. Może nie są aż tak pięknym czasem, jak były w czas wtedy, kiedy byłam dzieckiem, bo do tego to <laughs> chyba się nie da wrócić. Ale znów się na nie cieszę, znów lubię ten czas i zarówno te wszystkie zapachy związane ze świętami, z przygotowywaniem świątecznych potraw. Lubię też to zastanawianie się nad prezentami, nad tym, komu co sprawi przyjemność. Staramy się też o prezentach ze sobą wcześniej rozmawiać, ustalać, kto jakie ma oczekiwania, czy woli dostać coś materialnego, czy niematerialnego, czy ma jakąś specjalną potrzebę, czy zachciankę, którą wspólnie moglibyśmy w ramach prezentu spełnić. I cieszę się, że ta radość i spokój i świąteczne podekscytowanie wróciły, bo bez nich życie było jakieś takie trochę bardziej smutne. Więc wprawdzie moje święta, nasze święta są dość minimalistyczne, ale na pewno pełne, pełne radości. Myślę, że jeśli chcielibyście, a jeszcze tego nie robicie, wprowadzić w waszym życiu przed świętami więcej spokoju i radości, to pomyślcie przede wszystkim o planowaniu, o tym, by jeszcze zanim zacznie się grudzień, usiąść, pomyśleć, porozmawiać z bliskimi szczerze i w miarę możliwości bez ekscytowania się czy niepotrzebnych negatywnych emocji, porozmawiać, co i jak możemy wspólnie zorganizować, żeby po pierwsze właśnie niepotrzebnie za dużo nie kupować, nie przygotowywać za wiele, nie kupić mnóstwa niepotrzebnych prezentów, które zaraz po świętach będziemy próbowali gdzieś tam, <laughs> których będziemy się próbowali pozbyć, gdzieś poupychać albo zwracać do sklepów, jeśli to możliwe. Bo tutaj przede wszystkim strategia i planowanie i znowu wspomniana już dzisiaj kilkukrotnie świadomość i kierowanie się rozsądkiem, świadomością, a nie emocjami i nastrojem tylko i wyłącznie chwili.
I tak już kończąc ten materiał, jak ja sama przygotowuję się do końcówki roku i czym się kieruję? Tym, o czym wspominałam wcześniej. Planuję sobie szczegółowo zarówno przygotowania te praktyczne związane ze sprzątaniem, gotowaniem, ewentualnie pieczeniem. To wszystko jest skoordynowane i przygotowywane w porozumieniu z osobami, z którymi będę święta spędzała, czy to z moim mężem, czy z mamą i siostrą. Zazwyczaj jakoś tam ten okres dzielimy między siebie. Oprócz tego właśnie planowanie prezentów, ustalanie, co kto by sobie życzył, czy woli niespodziankę, czy też ma jakieś bardzo konkretne, sprecyzowane życzenie, które ewentualnie pozostali członkowie rodziny, czy wspólnie, czy z osobna mogliby w ramach prezentu świątecznego spełnić. Unikam jednak w miarę możliwości odwiedzenia w tym czasie dużych centrów handlowych. No muszę czasem do centrum handlowego, jak każdy, zajrzeć, czy to z powodów jakichś tam punktów usługowych, czy po prostu całkiem zwyczajnie zakupów, czy spożywczych, czy wszelkich innych. Ale jeśli tylko mam taką możliwość, wybieram się w takie miejsca, kiedy wiem, że i ja mam więcej czasu i akurat mam ten komfort, że mam czasem, nie pracuję czasem w środku tygodnia, więc mogę po prostu wybrać się na zakupy w środku dnia, w środku tygodnia i nie przed samymi świętami. Tak, żeby tych bodźców i niepotrzebnej presji, emocji było jak najmniej, bym po prostu nie musiała się stresować i denerwować, albo żeby nie groziło mi, że kupię jednak coś, czego będę potem żałowała, to będę musiała zwracać, albo po prostu co będzie niepotrzebnym ciężarem i nadmiarem. Traktuję to takie minimalistyczne planowanie i podchodzenie do zakupów, wyprzedaży i przygotowań świątecznych jako wielki luksus. Dla mnie spokój jest luksusem, to właśnie ta równowaga, to poczucie bycia w zgodzie ze sobą, ze swoim systemem wartości, w harmonii również z bliskimi i zależy mi bardzo na tym, żeby nic ani nikt mi tej radości końca roku i świąt nie odebrał. Bym miała poczucie, że kolejny rok mojego życia kończy się w piękny sposób, w atmosferze miłości, spokoju, zrozumienia, bez frustracji, bez napięcia, którego nikt z nas już więcej nie potrzebuje. Żyjemy w trudnych, hałaśliwych i przebodźcowanych czasach.
I dbanie o tę swoją bańkę spokoju, równowagi jest niezwykle ważne. A oczywiście, no, tak zrobiło się nam już świątecznie, ale to jeszcze to świąt daleko, więc w żadnym momencie jeszcze Wam nie składam żadnych życzeń, bo ho, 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 to dopiero za kilka tygodni. Dzisiaj dziękuję Wam za ten czas, który spędziliście ze mną. Podzielcie się proszę ze mną i z innymi oglądającymi w polu pod filmem, w komentarzach Waszymi spostrzeżeniami, jakie są Wasze strategie na przetrwanie Black Weeks, wyprzedaży, świątecznych przygotowań. Zależy mi na tym, żebyście po prostu byli szczerzy i żebyście pisali o tym, jak u Was jest, czy dobrze, czy też jeszcze wciąż dużo decyzji, czy też niektóre decyzje podejmowane właśnie pod wpływem presji, emocji, marketingowych zachęt i algorytmowych sztuczek. Więc zachęcam Was do rozmowy. Trzymajcie się ciepło, bawcie się dobrze, cokolwiek robicie. Widzimy się za niedługo. Pa!